Znajdujemy się w Kamieńcu Ząbkowickim w pałacu Marianny Orańskiej, kobiety petardy, znanej ze swojej przedsiębiorczości. Wyobraźcie sobie, że dzięki niej już w dziewiętnastym wieku powstały między innymi huta szkła, sieć dróg, kopalnia marmuru czy stawy hodowlane. Była uwielbiana przez ludzi. Jeden z jej wielbicieli nazwał jej imieniem soczystą, dorodną, słodką gruszkę. I to właśnie gruszkę Marianny połączę z produktami z linii Tarczyński Naturalnie, żeby stworzyć pyszne śniadanie. Zostawiam Was teraz tutaj, żebyście mogli zapoznać się z historią tej niezwykłej kobiety, a ja zabieram się za gotowanie.
Dzień dobry. Pałac Marianny Orańskiej został wybudowany w Kamieńcu Ząbkowickim. Marianna <laughs> przeznacza kwotę trzech ton złota na budowę rezydencji letniej. Jak widać, to nie jest całkiem mały pałac, ponieważ posiadał dwadzieścia siedem tysięcy metrów kwadratowych pod dachem. Dodatkowo fajną ciekawostką jest to, że buduje pałac trzydzieści trzy lata. Okazuje się, że każda wieża pałacu ma trzydzieści trzy metry wysokości i ciekawostką jest to, że na dole w stawie funkcjonuje fontanna, która wyrzuca wodę również na trzydzieści trzy metry. Daje dużo do myślenia. Przepiękne tereny otaczają naszą rezydencję letnią, czyli Marianny Orańskiej, można tak śmiało powiedzieć, pałac. Dodatkowo możemy śmiało stwierdzić, że niegdyś ozdobą była ogromna ilość kwiatów, azalie, magnolie, rododendrony, róże. Dodatkowo funkcjonowało dwadzieścia siedem fontan, nisz wodnych, wodotrysków i co ciekawe, zasilane były grawitacyjnie.
O, jesteście! No to możemy zacząć gotować. Pierwsze danie, które przygotujemy razem, to drożdżowe buchty z tatarem z frankfurterek i gruszki Marianny. Zaczynamy od tego, że na rozgrzanej patelni przesmażymy czerwoną cebulę, żeby nasze danie miało lekko pikantny smak. Kawałek cebulki czerwonej pokrojony w kostkę ląduje na patelni z rozgrzanym olejem. Czas na frankfurterki wieprzowe Tarczyński Naturalnie. Te pokroję w cienkie plasterki i przesmażę razem z cebulą. Kiedy cebula jest zeszklona, dodajemy frankfurterki, mieszamy i możemy zająć się gruszką. Gruszką Marianny. Jestem Adrianna, a mam nadzieję, że Marianna byłaby zadowolona z mojego przepisu na jej gruszkę. Do frankfurterek idealnie będzie pasował tatar z gruszki. Kiedy one już się tutaj pięknie przyrumienią na patelni, ja dodam gruszkę pokrojoną w drobną kostkę, a do tego, moi drodzy, musztardę francuską. Marianna miała całkiem spory charakterek, dość silny, więc przydałoby się coś ostrego, co będzie symbolizować jej wielką kobiecą siłę. Kiedy frankfurterki się przerumieniły, a cebulka skarmelizowała, czas na odrobinę pieprzu, soli I mój sekretny składnik. Łyżka lokalnego miodu. Ciekawa jestem, czy taki właśnie miód z pobliskich pasiek wykorzystywany był na kuchni za czasów Marianny. Tak doprawione frankfurterki lądują w naszej misce z tatarem z gruszki. Czas na łyżkę musztardy i coś zielonego. Świeży, drobniutki szczypiorek. Szczypiorek ląduje z gruszką, a na rozgrzanej patelni dodaję kawałek masła. Czas usmażyć moją buchtę. Nie wiem, czy wiecie, co to jest buchta. Buchta, moi drodzy, to inaczej drożdżowa baba. Ja taki gruby plaster drożdżowej babki obsmażam na złocistym masełku. Możecie sobie tylko wyobrazić, jak to będzie smakowało. Ale moje danie, jak danie każdej kobiety, musi też pięknie wyglądać. I brakuje mi tego jednego magicznego składnika. Sadzonego jajka z przepięknie rozlewającym się żółtkiem. W moim domu jajka smaży się na oleju, ale u mojej babci smażono jajka na maśle. Tradycyjnie sól i pieprz. I jeszcze odrobina gruszki Marianny w plasterkach, żeby pięknie prezentowała się na naszej dolnośląskiej buchcie. Na tej pięknej pałacowej zastawie wykładam gorącą, rumianą chałkę. Na to, moi drodzy, idealne, perfekcyjne, sadzone jajeczko. No i oczywiście mój tatar z frankfurterkami wieprzowymi Tarczyński naturalnie, gruszką Marianny, musztardą i szczypiorkiem. Założę się, że taka kobieta jak Marianna szukałaby tylko najlepszych produktów i tak jak ja wybrałaby te z czystą etykietą. Do tego świeży szczypiorek, no i odrobina zieleni. Ja tutaj mam kwiaty nasturcji i myślę, że tym kwiatem skradłabym serce Marianny i razem ze mną usiadłybyśmy sobie gdzieś w pałacowym ogrodzie i przekąszały dolnośląską buchtę z frankfurterkami wieprzowymi, z sadzonym jajkiem i oczywiście gruszką. Czy pojawi się gruszka Adrianny? Tego nie wiem, ale pracuję nad tym. Mój ulubiony moment każdego kulinarnego programu to moment degustacji. Ja sobie tutaj popróbuję, co mi wyszło, a Was, moi drodzy, zapraszam na spacer, żebyście poznali więcej faktów na temat tego przepięknego pałacu. Hmm.
Marianna uwielbiała słodycze i nawet zachowały się listy, kiedy to się cieszyła, jak jeździła do swojej gosposi, a ta przygotowywała jej słynne ciasteczka. I tutaj pozwolę sobie pokazać te ciasteczka, bo to były takie ciasteczka z nadzieniem z płatków róży, takie konfitura. Także uwielbiała to, uwielbiała serniki. W pałacu nie przetrwały jadłospisy, prawda, kuchni pałacowej. Natomiast wiemy, że w pałacu królowała właśnie ta gruszka Marianny, która tutaj była podawana w postaci potraw takich jak gruszka w occie na przykład, czy gruszka z serem kozim. A wszystko to pochodzi z listów Marianny, bowiem Marianna napisała mnóstwo listów. Te listy pisała do dzieci, jak również do różnych znajomych. No i tam często pojawia się właśnie taki motyw kulinarny.
Po tej rozmowie na pewno zgodzicie się ze mną, że to bardzo wyjątkowe miejsce. No i mam nadzieję, że też trochę zgłodnieliście, więc czas przygotować drugie danie. Nie wiem, czy znacie taką potrawę, która nazywa się gruszki pięknej Heleny. Ja dzisiaj przygotowuję gruszki przedsiębiorczej Marianny. Gruszki pięknej Heleny to deser z gruszek gotowanych w czerwonym winie, a moje danie, gruszki przedsiębiorczej Marianny, podawane będą z parówkami sto procent szynki tarczynski naturalnie i orzechami oraz lokalnym kozim serem, tak żeby było zdrowo i bardzo pożywnie. Zaczynamy od tego, że wydrążone gruszki skrapiamy sokiem z cytryny. Dzięki temu, moi drodzy, gruszka nam nie zczernieje i zachowa swój piękny kolor. Do tego oczywiście lokalny, regionalny produkt. Ja wybrałam pyszny kozi twaróg. Kozi ser świetnie łączy się ze skórką z cytryny i jakimś ziołem. Może to być rozmaryn, może to być oregano, ale ja wybrałam tymianek. Dzięki zapieczeniu tymianek odda swój niesamowity zapach. Jeszcze trochę soli i pieprzu. Biegnę do pałacowej kuchni, bo gruszki muszą być zapieczone w piekarniku nagrzanym na sto osiemdziesiąt stopni przez mniej więcej dwadzieścia minut. Do zobaczenia! Czas na parówki sto procent szynki tarczynski naturalnie. Wiadomo, pałacowa kuchnia oparta była tylko na najlepszych składnikach. Nie znaleźlibyśmy tam żadnych konserwantów ani barwników. Na patelni rozgrzewam, moi drodzy, solidną łyżkę pysznego masełka. W mojej kuchni, tak jak w kuchni francuskiej, dobrego masła nigdy za wiele. Kiedy jest najlepszy moment, żeby wrzucić coś na patelnię z rozgrzanym masłem? Moi drodzy, wtedy, kiedy masło zaczyna nam bąbelkować i skwierczyć. Podejdźcie tutaj i rzućcie swym okiem na tą patelnię. Tak powinno wyglądać dobrze rozgrzane masło. Takie zrumienione masło ma lekko orzechowy smak.
Więc dodam do mojego dania też orzechy, te włoskie i laskowe. Orzechy też podam na ciepło z masłem i łyżką miodu. Piękne, złociste, zrumienione, zapieczone gruszki z kozim serem. Do tego oczywiście parówki sto procent z szynki tarczyński naturalnie. Mniam, jak to się komponuje. I odrobinę orzechów w miodzie. Moi drodzy, nie byłabym sobą, gdybym skończyła to danie bez jakichś lokalnych ziół, które wyobrażam sobie znalazłabym w tym pałacowym ogrodzie. Wybieram musztardowca, to jedno z moich ulubionych. Do tego piękne kwiaty. Kwiaty rukoli. Pamiętajcie, że kwiaty też są jadalne. A smak ziół nie kończy się tylko na listkach i gałązkach. Kwaśna rukiew wodna. Nie wyobrażam sobie lata bez smaku i zapachu kwiatów kopru. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Jestem przekonana, że to śniadanie podbiłoby podniebienia pałacowych gości i sprawdziłoby się na pałacowych śniadaniach. Przepis na to i inne naturalne śniadania znajdziecie na stronie naturalne poranki kropka p l. Zapraszam i do zobaczenia w trasie.